Ja, teraz działa. Raz działa, raz nie działa. Połączenie. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie do odzyskania wolności z powrotem. Dzisiaj odzyskuję wolność z powrotem. To jest Urszula. Hasła chyba nie mam, ale dobra, jest numer nagrania, każdy dostaje. Będzie wiedział. Wszyscy są tam gotowi. Pery, Samuel, pszt, Ari, Pery, Samuel są przy ekranie. Oni odcinają numer niewolniczy, likwidują. I Rafael, wszyscy są. Jezus koło mnie już czuję, że się podłącza. Andreas zabezpieczył purpurową energią bazę, ciemniej na zewnątrz. Nie chcą wypuścić nikogo, ale wszystko idzie gładko.
Okay. Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen, den Nachnamen
Imiona Urszula, nazwisko urodzeniowe i teraźniejsze, data urodzenia, kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia.
und das Geburtsdatum. Dann der Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Gotowe.
Die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się odcięty, zlikwidowany.
Jetzt ist sie gelöscht. Und jetzt steht halt nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota Wolna. Gratulujemy wolności z powrotem na zawsze.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Już są na zewnątrz. Pery, Samuel jak zawsze pozdrawiają Was serdecznie, a Simone przez Rafaelę sprawdzana, czy coś nie oberwała.
Okay, ich hatte einen Chip.
Oberwała.
<coughs> Okay, ist jetzt alles wieder in Ordnung?
Bo
Am Kopf. Ja.
na jej ochronie na głowie był czyp już ściągnięty, także spokojnie.
<laughs>
Ziemska energia przyciąga ciemnych, zwraca uwagę na siebie, ale pozdrawiają Was od Rafaela z bazy wszyscy.
Nein. Liebe Grüße noch von Paris und Samuel.
Simone też odchodzi na swoje miejsce, gdzie jest zawsze odbierana i gratulujemy wolności, cieszymy się. To jest bardzo ważne teraz w naszym istnieniu, chyba najważniejsze, co możemy dla siebie zrobić. Namaste.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.